Dwunastego, w którym to zmierzą się w tym momencie. Zapraszamy do narożnika czerwonego. Pochodzący z Jastrzębia Zdroju, trenuje w klubie Jawa Fight Club. Jego zainteresowania to automatyka, sporty walki, muzyka. Pozdrawia swoją dziewczynę Karolinę i wszystkich, którzy przyjechali zobaczyć galę. Przed wami Dawid Dylewski! A jego oponentem będzie w tym momencie, zapraszamy do narożnika niebieskiego. To trzydziestoośmioletni finansista pracujący w jednej z największych spółek faktoringowych w kraju. Szczęśliwy i dumny ojciec Bruna, któremu dedykuje tę walkę. Przed wami Piotr Matlak!
Uh, yeah, the beast unleashed. Whole click dope with the east side breed. Everybody wanna when I reach my peak. 'Cause the bars and the hooks and the beats by me. Say more y'all hate than how do we write? If this wrong, I don't wanna be right. Pits in the booth and I got a mean bite. Now the money looking like I hit the lottery twice. Ain't nobody got time for that. The young white boy coming with the violent raps. And now I got 'em wide eyed like a zombie, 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 zombie.
Ring wolny. Runda pierwsza.
Kilkoma kilogramami w górę przechodzimy do walki numer dwanaście, a zmierzą się Piotr Matlak versus Dawid Dylewski. I zaczynamy ten pojedynek. Hop. Piotr Matlak z odwrotnej pozycji.
Tak, no tu znowu nie ma mowy o rundzie rozpoznawczej. Tutaj padają bomby, co prawda skutecznie jak na razie odchyla się od tych ciosów Dawid Dylewski. Chciał go tutaj zaskoczyć takim bardzo obszernym sierpem Piotr Matlak.
Bardzo, bardzo ciekawy styl walki Piotra Matlaka, tak też czeka, szachuje i nagle stara się wystrzelić potężnym ciosem, chociaż teraz przyjmuje bardzo dużo ciosów.
Tak, no stara się stłamsić Dylewski Matlaka tymi swoimi uderzeniami. Doszedł lewy, doszedł kolejny lewy, zachwiał się chyba troszeczkę w tym momencie Piotr Matlak, ale przetrwał ten kryzys. No też jest ważnym zadaniem dla Dawida Dylewskiego, żeby się tu po prostu nie wystrzelać, żeby nie opaść zbyt szybko z sił, no bo rzeczywiście początek imponujący w jego wykonaniu. Teraz właśnie szczególnie te dwa ciosy z lewej ręki mógł odczuć Matlak, no ale jednak już po chwili troszkę to tempo zwolniło, no i zobaczymy, z której strony nadejdzie kolejna nawałnica.
Ale, ale trzeba też zauważyć, że jakby na twoje słowa zareagował Dylewski, bo od razu jak poczuł zmęczenie, to zaczął, zastopował ten atak, poczekał, dał sobie troszeczkę złapać tlenu.
Tak, ale odpowiedział też takim obszernym lewym sierpem Piotr Matlak. Myślę, że właśnie ta lewa ręka będzie dzisiaj najgroźniejszą bronią Matlaka. Mieliśmy już dzisiaj w ringu zawodnika, który właśnie tego pojedynczego ciosu, co prawda tam mówiliśmy o ręce prawej, bardzo szukał, na ten, w ten pojedynczy cios najbardziej wierzył i wydaje się, że Matlak również jest takim zawodnikiem.
W ogóle nie zwróciłem uwagi wcześniej, nie wiem czy ty, Tomku, ale mamy dwóch mańkutów w ringu. To rzadko spotykane, że mamy dwóch mańkutów w ringu i naprawdę bardzo ciekawy pojedynek.
Aż mnie tutaj muzyka zagłuszyła i nie do końca słyszałem, co mówić. Mamy tutaj naprawdę dzisiaj w hali bardzo gorącą atmosferę, szczególnie, yy, szczególnie w tych, tych przerwach. Ale
Fakty, faktycznie muzyka jest dosyć głośna, ale powiedziałem, że nie wiem, czy zwróciłeś, Tomku, uwagę, ale mamy dwóch mańkutów w ringu. Rzadko spotykane.
tak jest, no rzeczywiście e, takie pojedynki, gdy dwóch pięściarzy leworęcznych się ze sobą mierzy, to jest e, sytuacja rzadka. Często e, nawet pięściarze walczący e, z tej ortodoksyjnej pozycji mają duże problemy, gdy przychodzi im do walki z mańkutem, bo e, trudno znaleźć sparring partnerów, którzy mogliby w tym pomagać. Także sytuacja, w której rzeczywiście naprzeciw siebie dwóch leworęcznych e, zawodników boksuje, jest e, rzadko spotykana. No i tutaj właśnie szczególnie Matlak wierzy w moc tej swojej lewej ręki.
Szczególnie utrudnienie, porównując na przykład do zawodników, co już naprawdę zawodowo uprawiają ten sport, nie, nie mają pewnie zawodnicy materiału, żeby przygotować się pod swojego rywala, więc pewnie i jeden, i drugi jest w ogóle w szoku, że, jest, że mamy dwóch mańkutów w, w ringu. Mimo to nie, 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 nie starają się tym jakoś zaprzątać głowy, robią swoje.
Tak.
Teraz mamy tutaj taniec w ringu w wykonaniu Piotra Matlaka, który widać, że coraz bardziej rozluźnia nam się w tym pojedynku.
Tak, no nie zapominajmy, że to jest też czas dla nich, to jest ta ich chwila, na którą pracowali e, tygodniami. Teraz e, to na nich są zwrócone oczy publiczności, zwrócone oczy państwa, którzy śledzą e, naszą transmisję, także każdy chce dać się tutaj zapamiętać. Jest trochę wzajemnego respektu w tej rundzie. Był moment, e, w którym pięściarze znaleźli się w narożniku, ale po chwili no jednak odczuli ten, tą kolejną dawkę respektu do siebie i teraz mamy chwilę takiej, takich bokserskich szachów w półdystansie, ale dobra lewa ręka Dawida Dylewskiego. No i tam troszeczkę tych zapasów oczywiście było, liczenia tutaj nie będzie, ale myślę, że odczuł jeden z tych ciosów Piotr Matlak.
Mimo wszystko przeprosił Dylewski, jedziemy dalej, znowu panowie zbierają troszeczkę tego tlenu w płuca, żeby znowu wyszczelić, wejść w tą wymianę i naprawdę spróbować zrobić wrażenie na swoim przeciwniku.
Tak, no jest siła w tej lewej ręce Dawida Dylewskiego. Oczywiście e, troszkę też traci równowagę Piotr Matlak. To nie jest tak, że on każdy ten cios aż tak bardzo mocno odczuwa, ale widać, że e, rzeczywiście tutaj obaj zawodnicy stawiają na rękę lewą. W tej rundzie wydaje mi się, że więcej tych e, takich efektownych e, i efektywnych ofensywnych akcji ze strony Dawida Dylewskiego. Ale próbuje odpowiadać lewym też Piotr Matlak.
Troszkę niepewny w ataku jest Piotrek i też trzeba zauważyć, że on bardzo dużo tych agresji, tych mocnych ciosów stara się unikać na dużym odchyleniu, co też może powodować, że zacznie Dylewski bić po dołach i jak jesteś na dużym odchyleniu, to przepona jest otwarta i wtedy może naprawdę nadziać się na bardzo mocny cios na korpus i na pewno nie będzie to dla niego przyjemne. Musi zwrócić na to uwagę, a za, za to narożnik Dawida Dylewskiego też dobrze było, żeby zwrócił uwagę, żeby zamarkować trzy uderzenia na przykład na górę, żeby zrobił odchylenie Piotr Matlak i wtedy mocnym, potężnym ciosem zaatakować tułów.
Ring wolny. Runda trzecia.
Od samego początku mamy bardzo podobny obraz w tym pojedynku, taki jaki był dotychczas, czyli atakuje Dylewski, próbuje kontrolować Matlak. Teraz ładna próba zaatakowania wątroby swojego rywala i od razu kontra na głowę.
Tak, zachęcał tu Dawid Dylewski w przerwie swoich fanów, by ci dali z siebie również wszystko, tak jak i on daje z siebie wszystko, tak by go wspierali w tej trzeciej odsłonie, by ten doping go niósł. No i teraz wzmaga się doping dla Dawida Dylewskiego.
Niecelny lewy Matlaka, po czym chyba skuteczniejsza odpowiedź Dylewskiego. Jednak wiele z tych ciosów nie dochodzi do celu w tej odsłonie.
Poszła, ko poszła komenda z narożnika Dawida Dylewskiego. Jesteś lepszy i na te słowa jakby nios, nie, niesiony przez publiczność Dawid Dylewski ruszył w atak.
Tak, to są takie drobne rzeczy, ale one naprawdę mają duże znaczenie w trakcie walki bokserskiej, która jest tak krótka, tak intensywna. Gdy oczywiście nie wszystko się słyszy, to co dochodzi z otoczenia, gdy często nie słyszy się nawet własnego trenera, gdy często toczy się tą walkę tak naprawdę już we własnej głowie, ale no widać było, że tutaj Dylewski rzeczywiście złapał na ten moment wiatr w żagle. No i wydaje się, że teraz znów to Piotr Matlak jest na wstecznym biegu, a że warunki tutaj w ringu narzuca Dawid Dylewski, chociaż teraz Matlak stara się odpowiadać, wie, że ta walka powoli się kończy, że tutaj może ten pojedynek przegrywać.
Ale teraz naprawdę bardzo efektywny był ten atak Piotra Matlaka. Naprawdę bardzo zrobiło to wrażenie na Dawidzie Dylewskim. Było to widać, że nawet jednym z ciosów ugięły się nogi, ale jest w tym pojedynku dalej. Komenda, która poszła niedawno z narożnika, jesteś lepszy. Myślę, że bardzo mocno do niego, do jego głowy dotarła i no, nie dał sobie tutaj zrobić krzywdy.
Zapraszamy do werdyktu. Szanowni Państwo, ten pojedynek przez jednogłośną decyzję sędziowską zwycięża Dawid Dylewski!